Nazywam się Łukasz Chojecki, pracuję w Centrum Medycyny Sportowej, gdzie zajmujemy się również przygotowaniem zawodowców i amatorów do uprawiania sportu. Zapraszam do gabinetu. Myślę, że nie trzeba nikogo przekonywać o tym, że narty to fantastyczny sport dający wiele przyjemności. Ja też już się nie mogę doczekać, kiedy spadnie śnieg i będzie można pojeździć. Trzeba jednak pamiętać, że jest to sport wymagający, do którego trzeba się odpowiednio przygotować. Podstawowym kłopotem dla większości z nas jest to, że uprawianie narciarstwa jest nagłym zwiększeniem obciążeń do naszego układu ruchu. Na co dzień siedząc za biurkiem, nasze mięśnie słabną, nasze ścięgna, więzadła ulegają przykurczowi, przybieramy kilka kilogramów. Żeby przygotować mięśnie do obciążeń, trzeba im przede wszystkim nadać elastyczność, żeby były mniej wrażliwe na przeciążenia, odbudować siłę mięśniową i zwiększyć dynamikę ich działania, żeby chroniły nas przed urazami. Warto też pamiętać o odpowiedniej diecie. Mięśnie dla swojej budowy, dla swojej regeneracji potrzebują białka. Dla wysiłku potrzebne są węglowodany, które dostarczą nam energii. W tej części pokażemy ćwiczenia stabilizujące odcinek lędźwiowy kręgosłupa.